Można też wyłączyć lampy na pauzie, więc tak. Jak widzicie, ekipa śmieciowa nie wzięła wszystkich worków. Część zostawiła, widocznie to nie te, bo Jacek był rano, wystawił te worki, oni zbierają to rano. Krzysiek nie chciał, żeby wystawiać worki, pojemniki nocą, jak robią to inni sąsiedzi, bo się bał, że jacyś frajerzy w nocy przyjadą i mu te worki na posesji porozrywają i porozciągają te śmiecie po ulicy. Halo?
Kanały są blokowane, ponieważ zielony, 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 zielony.
Ktoś dzwoni z dziwnego numeru jakiegoś francuskiego i puszcza mi jakieś filmy, nie? To nie mam czasu, bo na szkolnej jestem, nagrywam, także słuchajcie. <clears throat> Więc tak. Ale można dzwonić, jak sensowni ludzie, to ja już tyle tych rozmów mam, <laughs> muszę zacząć je publikować, nie? Niektóre były tam z sensem, bez sensu, więc tak jak mówię, Jarek wystawił worki rano, nie wszystkie widać wzięli, zostawili worki do segregacji. Piaseczek trzeba by wziąć i posprzątać, teraz pozamiatać. Głupiego robota. Wczoraj musiałem rozrzucać, żeby można było po lodowisku chodzić, dzisiaj trzeba by pozamiatać. Chyba idę pozamiatać w takim razie. No.